W ogóle jeszcze jedna ważna rzecz. Jak wam się wyszło w ogóle dzisiaj do ludzi? Makijaż był? Czesanie? A prysznic? Słuchajcie, ja na covidzie jebałem prysznic, kurwa! Jaka to oszczędność, jak ja zachorowałem, nie czułem smaku, zapachu, wyjebane. Ja sobie kota wziąłem do chaty. Ja zawsze myślałem, że koty śmierdzą. Mówię, wezmę jak mam COVID, kurwa, nic nie będę czuł. I mam takiego sierściucha jebanego małego takiego. I on mnie strasznie wkurwia, ale słodziutki jest. Ale słuchajcie, wiecie, wiecie ile prawdy jest w tym, że zwierzę jest takie jak twój właściciel, to jest kot moich dzieci. Wiecie, jestem facetem, ja lubię się wysrać normalnie na kiblu jak człowiek. Tylko że ja tam, wiecie, to ja nie idę na pięć minut, robię swoje. Nie, to jest czterdzieści pięć minut rozwiązywania problemów świata. I ja standardowo idę do kibla, telefon, popcorn, wiecie. Siadam, ja wiem, że to, to jest mój czas. I moja rodzina, kurwa, wszyscy jak jeden mąż, wtedy mają do mnie jakieś sprawy. Tato, naprawisz mi zabawkę. Tato, Mieszko mnie uderzył. Żona przychodzi, zrobiłeś mi przelew. Kurwa, kupiliśmy kota. I kot też wchodzi. Miau, miau, miau. Tylko kot robi coś, kot robi coś, czego nie robią, nie robi reszta członków mojej rodziny. Bo kot, kurwa, wchodzi mi w gacie, jak ja mam tak położone i robi miau, miau, miau. Cudowny sierściuch. Ja go popcornem karmię jeszcze, nie? I słuchajcie, i tak mi się spodobało, że mam kota. W ogóle, wiecie, jak sprawdziłem, że nie mam covidu? Wchodzę na chatę i mówię, co za kijebie kotem? Okazuje się, że śmierdzą, ale zakochałem się w tej kici. Teraz chcę kupić drugą. Tylko większą, żeby wpierdoliła tą pierwszą. Ojej. Oho, ho, foczka na sali. Ak, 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 ak. <laughs> Zaraz ci nadmuchamy piłeczkę i będzie spoko. <laughs>